Dzisiaj mamy żelazko. Żelazko, które ma taki ciekawy problem. Jak załączymy, czekamy chwilę. Niby coś buczy, niby coś działa. Pompa też jak grzeje. Nie pompa, tylko boiler. No i czekamy. Wszystko jest niby w porządku, ale stopa nie grzeje. Rozkręcamy całe żelazko. No i tak posprawdzałem wszystko. Pierwsze wrażenie było, że właściciel mówi, że może przekaźnik tutaj, ale jak pomierzyłem, na stopę napięcie idzie. Ale jest między stopą a grzałką jest taki tutaj bezpiecznik termiczny. Sprawdzimy go, czy jest dobry. Włączamy miernik i teraz tak, miernik dajemy na przejście. Nie wiem, jak to jedną ręką zrobić. O tak. Jak jest przejście, miernik pipczy. I teraz w ten sposób. Jeżeli damy tu i drugi damy tu, jest spalony. Jest spalony bezpiecznik termiczny. Takie bezpieczniki mamy, są różne wersje. I tu mamy taki sam. No i wymienimy bezpiecznik. Jak wymienimy bezpiecznik, będzie grzałka grzać. Jeżeli będzie grzałka grzała, to woda już nie będzie ciekła i będzie żelazko działać. Teraz to wymienić. Wymienić nie jest takie proste, trzeba to wszystko rozkręcić i zamontować ten nowy bezpiecznik. Montujemy. No i tak bezpiecznik termiczny mamy wymieniony, jest już tutaj zamontowany. Tu nam zostały jeszcze dwie śrubki do skręcenia. Nowy wygląda tak, przejście jest, stare wygląda tak. Czyli ma teraz działać żelazko całe składamy. Dość dużo to jest roboty, ale pomalutku do przodu. No i tak jednak udało mi się żelazko dzisiaj naprawić. Stopa w tej chwili już grzeje, robota nie cieknie, para działa. Pokażemy, załączamy. Para działa. Jak słychać, pompa chodzi.
Wszystko jest ok. Woda nie cieknie nic. Także żelazko mamy naprawione.